The data shows that average temperatures in the Arctic have fallen dramatically over the last 30 years. In most locations, the drop has been about 2 degrees centigrade. At that rate, the descent to Ice Age temperatures could take less than 200 years. It is not only the lonely Arctic that has cooled. The whole northern hemisphere is growing steadily colder.
There is little doubt that someday the ice will return. At least 8 times in the past million years, it has advanced and retreated with clockwork regularity. If we are unprepared for the next advance, the result could be hunger and death on a scale unprecedented in all of history. What scientists are telling us now is that the threat of an ice age is not as remote as they once thought. During the lifetime of our grandchildren, Arctic cold and perpetual snow could turn most of the inhabitable portions of our planet into a polar desert.
Not gonna be here for much long because of the climate crisis. We only have a few months left. I love that you support the Green Deal, but it's not getting rid of fossil fuel is not going to solve the problem fast enough. A Swedish professor saying, we can eat dead people, but that's not fast enough. So I think your next campaign slogan has to be this: we got to start eating babies. We don't have enough time. There's too much CO2. All of you, you're a pollutant. Too much CO2. Even if we would bomb Russia, we still have too many people, too much pollution. So we have to get rid of the babies. That's a big problem. Just stopping having babies is not enough. We need to eat the babies. And this is very serious. Please give a response.
No, no, no. Okay, thank you. No, thank you. Thank you. We'll go ahead.
Okay.
No, we'll go ahead. It's so, no, no, no. Yeah, no. Thank you. So I think, Yeah, no, so one of the things that's very important to us is that we need to treat the climate crisis with the urgency that it does present. Luckily, we have more than a few months. We do need to hit net zero in several years. But I think we all need to understand that there are a lot of solutions that we have and that we can pursue, and that if we act in a positive way, there's space for hope. We are never beyond hope. Okay.
Jestem geofizykiem.
I'm a geophysicist, and what I do is I collect with my group seismic measurements to make a detailed picture of the geological layers below the Earth's surface.
Wraz z moim zespołem gromadzimy wyniki pomiarów sejsmicznych w celu uzyskania szczegółowego obrazu warstw geologicznych położonych poniżej powierzchni Ziemi.
And now it's interesting, these geological layers form an archive that reveals the Earth's climate history.
Co ciekawe, warstwy geologiczne tworzą takie archiwum, które pokazuje nam historię klimatu na Ziemi.
And the climate history clearly shows a continuing sequence of warm and cold periods.
Ta historia jasno pokazuje ciągłą sekwencję ciepłych i zimnych okresów.
So climate change was always present.
Klimat zawsze się zmieniał.
And very important, no human beings were involved in those changes.
Co ważne, człowiek nigdy nie przyczyniał się do tych zmian.
Warming and cooling, yeah, were 100% natural phenomena.
Ocieplanie i ochładzanie się klimatu to były całkowicie naturalne zjawiska. Yes.
And if you, for instance, look at
Jeśli spojrzycie na pierwszy wykres, zobaczycie dane dotyczące temperatury z ostatnich 2000 lat.
figure one, this figure shows, and very interesting, around 800 AD, we were in a medieval warm period with higher temperatures than today.
Co ciekawe, około roku 800 naszej ery mieliśmy średniowieczny ciepły okres. Temperatury były wtedy wyższe niż dzisiaj.
And around 1600 AD, we were in a little ice age.
A około 1600 roku mieliśmy małą epokę lodowcową i było wtedy zimniej niż dzisiaj.
Yeah, colder temperatures than today. Since the end of the Little Ice Age in about 1850, yeah, the Earth is warming up again.
Od końca małej epoki lodowcowej, czyli od około 1850 roku, Ziemia znów się nagrzewa.
Not smoothly, but with ups and downs.
Choć nie jednostajnie, temperatura rośnie i opada.
This is the reason that there is less snow and ice today, because we are warming up.
To jest powód mniejszej ilości śniegu i lodu. Ziemia się nagrzewa.
Yeah, but there is more snow and ice than in 800.
Jednak jest więcej śniegu i lodu niż w roku 800.
So there is nothing new.
To nic nowego. To naturalne zmiany naszego klimatu.
Yeah, the natural changes of our This dramatic prediction is based on a computer model.
Te dramatyczne prognozy są oparte na modelu komputerowym.
Yeah. If you look at these results, you see that the real temperature measurements, yeah, which are made with, then we see that these computer models, yeah, exaggerate the global warming significantly.
Jeśli spojrzymy na te wyniki, zobaczymy, że prawdziwe pomiary temperatury, których dokonałem za pomocą balonów meteorologicznych, pokazują, że model komputerowy pokazuje mocno przesadzony obraz globalnego ocieplenia.
So the point is, if modeling results and measurements are so very different, yeah, then honest scientists acknowledge that their model must be very wrong.
A jeśli wyniki modelu i pomiarów tak bardzo się różnią, to naukowcy muszą przyznać, że ich model bardzo się myli.
Critical scientists, as for instance, famous John Christie, have shown that if we run the climate model, the climate computer model, without the influence of CO2, the model output and the measurements are consistent.
Wybitni naukowcy, tacy jak na przykład sławny John Christie, wykazali, że wyniki, jakie daje model komputerowy, w którym nie uwzględnia się wpływu CO2, są zgodne z pomiarami.
Yeah, they overlap.
To wskazuje, że wpływ CO2 na globalne ocieplenie musi być niewielki.
Now, this tells us that the effect of CO2 on global warming must be small. The IPCC, as you know, the Intergovernmental Panel on Climate Change, refused to include this spectacular research output in their report.
Międzyrządowy Zespół do spraw Zmian Klimatu odmówił uwzględnienia tych spektakularnych wyników badań w swoim raporcie.
Only after a lot of pushing from a group of critical scientists, IPCC was willing to put the outcome of this result in some appendix that was hidden <laughs> from the outside world.
Dopiero po usilnych staraniach grupy wpływowych naukowców zespół zgodził się zamieścić te wyniki w jakimś załączniku ukrytym przed opinią publiczną.
Well, unfortunately, IPCC is maybe important to give you that information.
Niestety, Międzyrządowy Zespół do spraw Zmian Klimatu jest ważny dla przekazywania informacji.
IPCC consists of scientists who are willing to publish results that confirm one message only.
Składa się z naukowców, którzy są chętni do publikowania wyników badań, które potwierdzają tylko jedną wersję, że wytwarzany przez człowieka dwutlenek węgla jest najważniejszą przyczyną globalnego ocieplenia.
Human-made CO2 is the principal cause of global warming. I repeat, human-made CO2 is the principal cause of global warming.
Powtarzam, według nich wytwarzany przez człowieka dwutlenek węgla jest główną przyczyną globalnego ocieplenia.
Other evidence is not welcome.
Dowody na co innego są niemile widziane.
It has led to IPCC's tunnel vision, already more than 30 years.
Przez to ten zespół ma klapki na oczach już od 30 lat.
Now, maybe it's also interesting to tell you that it is exactly 10 years ago that Climate Gate occurred.
Ciekawe jest też to, że około 10 lat temu pojawił się Climate Gate.
Yeah, you remember that scandal in the climate world.
Pamiętacie? To był skandal.
Yeah, from IPCC emails, it turned out that the so-called hockey stick graph, yeah, was the result of scientific fraud.
Z maili Międzyrządowego Zespołu do spraw Zmian Klimatu wynikło, że wykres w kształcie kija hokejowego był rezultatem oszustwa naukowego.
It is a real shame for the climate science community that until today, this fraud was covered up by all kinds of scientific investigation committees.
To wstyd dla całej społeczności naukowców zajmujących się klimatem, że aż do dzisiaj oszustwo to jest osłaniane przez wiele naukowych komisji śledczych.
Stories telling us that climate change causes the end of the world.
Słyszymy bardzo dużo takich historii o tym, że zmiana klimatu prowadzi do końca świata.
And even worse, we are told
Co gorsza, mówi się nam, że to nasza wina, ponieważ zmiana klimatu jest spowodowana przez człowieka.
it is our fault because climate change is human-made. Now, if we look this accusation in perspective, we will see that in the last 150 years, the global temperature has increased with about 0.8 degrees.
Jeśli jednak spojrzymy na te oskarżenia z pewnej perspektywy, zobaczymy, że w ciągu ostatnich 150 lat temperatura na świecie wzrosła o około 0,8 stopnia.
The frightening IPCC prediction of natural disasters
Przerażające prognozy zespołu dotyczące katastrof naturalnych nie są zgodne z prawdziwymi statystykami.
do not agree with the real statistics. So, for instance, in 2009, Al Gore predicted that in 2015, so a few years ago, the North Pole would be ice-free and polar bears would be extinct.
Na przykład w 2009 roku Al Gore zapowiedział, że w 2015 roku, czyli kilka lat temu, na biegunie północnym nie będzie lodu, a niedźwiedzie polarne wyginą.
Yes, today there is less ice on the North Pole due to high temperatures.
Dzisiaj jest mniej lodu na biegunie północnym z powodu wyższej temperatury.
But remember, that is a natural phenomenon, as I try to explain.
Ale pamiętajmy, to zjawisko naturalne, co próbuję tu wytłumaczyć.
Nothing, really nothing new.
To nie jest nic nowego.
And above all, the polar bear, is flourishing more than ever before.
Ponadto niedźwiedzi polarnych jest teraz więcej niż kiedykolwiek wcześniej.
Yeah, exactly.
But bear in mind, also the extreme weather has always been with us.
Pamiętajmy także, że ekstremalne warunki pogodowe zawsze miały miejsce na świecie.
The difference is that today, all extreme events in the world can be seen live on our TV screen.
Różnica polega na tym, że dzisiaj wszystkie ekstremalne zjawiska na świecie można oglądać na żywo w telewizji.
However, I repeat, any measurable increase of disasters has not been observed.
Ale, powtarzam, żadne znaczne zwiększenie ilości katastrof naturalnych nie zostało zaobserwowane.
I repeat it again, has not been observed.
Powtarzam znów, tego nie zaobserwowano.
Yes, today,
To prawda, dzisiaj zniszczenia związane z pogodą są większe niż w przeszłości.
the extreme weather damage is higher than in the past because there is much more invested capital in damaged areas.
Ale to dlatego, że mamy więcej zainwestowanego kapitału na zniszczonych obszarach.
However, if you look at the casualties, they are
Jednakże, jeśli spojrzymy na liczbę ofiar, zauważymy znaczne zmniejszenie.
spectacular decreased. So the conclusion is, why telling us these frightening stories?
Wniosek z tego taki, po co opowiadać takie przerażające historie? W polityce klimatycznej chodzi tylko o dwutlenek węgla.
Climate policy is all about CO2.
And again, I don't like to say it, but this UN message is pure misleading.
Nie lubię tego mówić, ale wyniki badań ONZ są zwodnicze.
It's pure fraud.
To czyste oszustwo.
Yeah. In the situation of business as usual, yeah, science does not tell us that mankind is rise to the end of the world.
W zwykłych sytuacjach nauka nie mówi nam, że ludzkość doprowadzi do końca świata.
And science does also not tell us that by turning the CO2 emission knob, mankind is able to control the Earth's climate.
Nauka nie mówi nam także tego, że przez zaprzestanie emisji CO2 ludzkość jest w stanie kontrolować klimat na Ziemi.
These UN messages have nothing to do with the truth.
Te twierdzenia ONZ nie mają nic wspólnego z prawdą.
Actually, yeah, if I may say, add one thing more to it, actually, the truth is that CO2 emission is a blessing to our planet.
Tak naprawdę prawda jest taka, że emisja dwutlenku węgla to błogosławieństwo dla naszej planety.
Yeah, I repeat, it's a blessing to our planet.
Powtarzam, to błogosławieństwo dla naszej planety, ponieważ dwutlenek węgla jest podstawową częścią każdego życia na Ziemi.
Because CO2 is the basic molecule for all life on Earth. With more CO2 in the atmosphere, yeah, the Earth becomes greener.
Kiedy w atmosferze jest dużo CO2, nasza planeta jest bardziej zielona.
And there were some very interesting publications recently, yeah, where we see that the CO2 in the atmosphere is increasing, but at the same time, we see that the Earth becomes greener.
Ostatnio pojawiły się bardzo ciekawe publikacje, w których wykazano, że ilość dwutlenku węgla w atmosferze wzrasta, ale jednocześnie zauważamy, że Ziemia jest bardziej zielona.
And that is very, very good news.
A to bardzo dobre wieści.
Clintel stands for Climate Intelligence Foundation.
Clintel to skrót od Climate Intelligence Foundation.
My colleague, Marcel Crok, and I founded it about half a year ago.
Wraz z moim kolegą, Marcelem Krokiem, założyliśmy tę organizację około pół roku temu.
Clintel informs the public about the full story of climate change.
Clintel przekazuje opinii publicznej pełny obraz zmian klimatu, a także informuje o tym, jak wiele kłamstw podaje ONZ i Unia Europejska.
And we point at the overwhelming misleading information from the UN and from the EU. We also make clear that the energy transition to wind and solar energy will ruin the energy infrastructure of most countries, and it will increase the poverty in the world.
Mówimy też o tym, że pozyskiwanie energii z wiatru i energii słonecznej zrujnuje infrastrukturę energetyczną w większości państw. A to doprowadzi do większej biedy na świecie.
Clintel warns that the current European climate policy is ruining the economy of the European Union.
Clintel ostrzega, że obecna polityka klimatyczna Unii Europejskiej niszczy gospodarkę Unii.
And as you can see, that is a very serious warning.
To bardzo poważne ostrzeżenia.
We have recently formulated the World Climate Declaration.
Niedawno spisaliśmy Światową Deklarację Klimatyczną.
And it may be interesting to tell you that in a very short time, more than 800 prominent scientists and professionals, including a Nobel Prize winner in physics, yeah, have signed this declaration.
Co ciekawe, w bardzo krótkim czasie ponad 800 wpływowych naukowców i fachowców, w tym laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki, podpisało tę deklarację.
So it's very interesting, if I may summarize it.
To bardzo ciekawe.
Yeah, Clintel's slogan is, there is no climate emergency.
Motto Cleantela brzmi: nie ma kryzysu klimatycznego.
And Clintel's message is, more CO2 is a blessing for planet Earth.
A przesłanie Cleantela to: zwiększenie ilości dwutlenku węgla to błogosławieństwo dla Ziemi.
And Clintel's mission is adapt to climate change instead to combat it.
Misja Cleantela to przystosowanie do zmian klimatycznych zamiast walki z nimi.
And that is, yeah, what Clintel will do in the near future.
To Clintel będzie robił w najbliższej przyszłości.
My advice one is stories of the UN and the EU.
Przestańcie słuchać Moja pierwsza rada brzmi wygłaszanych przez ONZ i Unię Europejską.
These stories are based on IPCC's erroneous scientific model.
Są one oparte na błędnym modelu naukowym Międzyrządowego Zespołu do Spraw Zmian Klimatu.
Yeah, our slogan is, as I said before, there is no climate emergency, no panic at all.
Nasze motto, jak już mówiłem, to nie ma kryzysu klimatycznego. Nie ma powodu do paniki.
And my advice too would be the prescribed medicine by politicians.
Moja druga rada. Lekarstwo przepisane przez polityków, czyli redukcja dwutlenku węgla, jest gorsze od zdiagnozowanej choroby, czyli niewielkiego wzrostu temperatury, który przedstawiłem.
Yeah, CO2 reduction is worse than the diagnosed disease. Yeah, a modest temperature rise, yeah, as I showed. So please don't ruin your national energy system.
Proszę, nie niszczcie swojego krajowego systemu energetycznego.
And then my advice three is, don't confuse environmental pollution with climate change.
Moja trzecia rada. Nie mylcie zanieczyszczenia środowiska ze zmianą klimatu.
Environmental pollution requires good stewardship, and climate change requires smart adaptation.
Zanieczyszczenie klimatu wymaga dobrego zarządzania, a zmiana klimatu wymaga mądrego przystosowania.
Yeah, so don't confuse them to your country.
Nie mylcie tych dwóch rzeczy. Większa ilość dwutlenku węgla to błogosławieństwo dla nas wszystkich.
Once again, more CO2 is a blessing for all of us.